Wyznacz objętość ostrosłupa prostego, którego wysokość tworzy z krawędzią boczną kąt alfa, a podstawą jest prostokąt o bokach a i dwa a. Ostrosłup prosty. To bardzo często w zadaniach pojawia się ostrosłup prawidłowy. Teraz ostrosłup prosty, to dla przypomnienia, to jest taki ostrosłup, którego wszystkie krawędzie boczne mają tę samą długość. Czyli tu jest B, tu jest B, tu i ta krawędź także ma długość B. W podstawie mam dwa a i a, to jest prostokąt. No i wysokość. Przekątne się przecinają i mam tutaj spodek wysokości, kąt prosty. I to jest wysokość, czyli h. I ta wysokość ma z krawędzią boczną kąt alfa. No i tak naprawdę obojętnie z którą krawędzią, to może być na przykład z tą krawędzią, ponieważ każdy z tych czterech trójkątów, tutaj na przykład ten trójkąt ma tak, pół przekątnej, pół przekątnej, pół przekątnej i pół przekątnej w podstawie. Ponieważ w podstawie jest prostokąt, to przekątne obydwie są, mają tę samą długość i dzielą się na pół, czyli każdy z tych czterech kawałków jest taki sam. Mają krawędź B i mają wysokość H jako trzeci bok, czyli wszystkie cztery trójkąty są przystające. W takim razie mają równe kąty, więc tak naprawdę obojętnie między którą krawędzią boczną i wysokością zaznaczę kąt alfa, to on wszędzie jest taki sam. Teraz potrzebowałbym właśnie to pół przekątnej, czyli ten odcinek tutaj, jaką on ma długość. No to ponieważ jest to przekątna w prostokącie, to mogę to wyliczyć z Pitagorasa, czyli a kwadrat dodać dwa a do kwadratu to jest przekątna. Ten czerwony odcinek to jest oczywiście połowa przekątnej, czyli najpierw muszę całą wyliczyć. D kwadrat to jest a kwadrat plus cztery a kwadrat, czyli d kwadrat to jest pięć a kwadrat, czyli d to jest a pierwiastek z pięciu. Czyli jeżeli ten odcinek tu oznaczę przez x, to x to jest połowa, czyli a pierwiastka z pięciu przez dwa. Co mam dane? Bo to właściwie od tego powinienem zacząć. Dane jest a i kąt alfa. Mam prostokąt o bokach A dwa a i kąt jest alfa, czyli pole, nie pole, objętość mam wyznaczyć, czyli objętość jest równa jedna trzecia pola podstawy razy wysokość, czyli jedna trzecia a razy dwa a i razy h. No to brakuje mi h.
Z trójkąta prostokątnego mam h wyliczyć, mam x danego, czyli dwie przyprostokątne, przyprostokątna leżąca koło kąta alfa do, przeciwprost-, do drugiej przyprostokątnej to jest kotangens kąta alfa, czyli h przez a pierwiastek z pięć przez dwa to jest kotangens alfa. Mnożąc razy mianownik, h jest równe a pierwiastek z pięć przez dwa razy kotangens alfa. Czyli wracając do wzoru na objętość, V równa się jedna trzecia razy dwa a kwadrat i razy a pierwiastek z pięć przez dwa kotangens alfa. Dwójki mogę skrócić, czyli zostaje a pierwiastek z pięć przez trzy, a kwadrat razy a, czyli tutaj mogę napisać, że a jest do potęgi trzeciej i kotangens alfa. A do trzeciej pierwiastek z pięć yy, przez trzy razy kotangens alfa. I to jest objętość tego ostrosłupa.